Na gali KSW w Gorzowie Wielkopolskim Kamil Szkaradek doznał pierwszej porażki w swojej zawodowej karierze. Numer 5 rankingu kategorii koguciej stanął do konfrontacji z Milianem Zdrawkowiciem, numerem 7 zestawienia. Pomimo porażki, zawodnik klubu Grappling Kraków nie załamuje się i wyraża swoje sportowe ambicje. Zapowiada, że będzie kontynuował walkę o osiągnięcie szczytu w swojej kategorii wagowej. Po gali Kamil napisał w mediach społecznościowych: Był to najlepiej przepracowany okres przygotowawczy ze wszystkich dotychczasowych, a forma była pierwsza klasa. Niestety, podczas pierwszej próby obalenia uszkodziłem łokieć, co do samego początku dało się we znaki. Schodząc do narożnika wiedziałem, że będzie to bardzo ciężka przeprawa, ale nie mogłem sobie tak odpuścić walki. Chciałem pokazać charakter. Niestety, nie wyszło. Szkaradek podziękował kibicom za wsparcie. Dziękuję wam za te wszystkie miłe i te niemiłe wiadomości. Jest to dla mnie duży zastrzyk motywacji. W miniony weekend Michał Gniady doznał pierwszej porażki w swojej zawodowej karierze. W drugim pojedynku gali XTB KSW 92 Gniady stanął do walki z Oskarem Szczepaniakiem, będący na fali trzech zwycięstw z rzędu. Starcie zakończyło się już w pierwszej minucie, gdy Gniady został trafiony ciosem w korpus, co spowodowało jego upadek na matę i dalsze rozbicie ciosami. Pomimo tego nie załamuje rąk, ponieważ zdaje sobie sprawę, że to dopiero początek jego sportowej drogi. Po walce Michał napisał w mediach społecznościowych: Wielkie rzeczy buduje się na wcześniejszych porażkach, to dopiero początek mojej sportowej przygody i wiem, że nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa. Zuriko Jojua przegrał starcie o pas z Jakubem Wikłaczem podczas gali XTB KSW 92. Starcie trwało pełny dystans, a zwycięzcą okazał się Jakub Wikłacz. Mimo porażki zapowiada szybki powrót do klatki. Jojua skomentował pojedynek na swoich mediach społecznościowych. Mężczyzna nie szuka wymówek, ma tylko jedno do zrobienia – dokończyć to, co zaczął. Wszystko wymaga odpowiedniej analizy. Do zobaczenia wkrótce. Salahdine Parnasse przygotowuje się do walki z zawodnikiem UFC Benoit Saint-Denisem na KSW 93 w Paryżu, gdzie zmierzy się z Valeriu Mirceą o mistrzostwo w kategorii lekkiej KSW. Dla Parnasse'a 18-2 MMA będzie to nietypowa sytuacja, gdyż po raz pierwszy wejdzie do klatki po porażce z Adrianem Bartosińskim na KSW 89 w grudniu ubiegłego roku. Polak wypunktował go na pełnym dystansie i zepsuł marzenie Saladina. Mimo to odnotował 10 z 18 wygranych w karierze przed czasem, pokonując m.in. takich rywali jak Robert Ruchała, Daniel Torres, Daniel Rutkowski czy Iwan Buchinger. Organizacja KSW ogłosiła przyznane bonusy po gali KSW 92, która odbyła się w miniony weekend w Gorzowie Wielkopolskim. Wyróżnieni bonusami zawodnicy to Wiktor Zalewski, nokaut wieczoru, Milan Zdrawkowicz, nokaut wieczoru,
Milan Zdravkovic, decisive at the beginning of.
Jakub Wikłacz i Zuriko Jojua, walka wieczoru.
It's working. It's absolutely working. They're relaxed in there. They know where the opportunities are going to be, and it might take a
Oh, that was good. He held and he punched, trying to capitalize.
11 maja Adrian Bartosiński, mistrz KSW wagi półśredniej, ponownie zmierzy się z Andrzejem Grzebykiem, z którym walczył wcześniej w lutym 2022 roku. Pierwsze starcie miało miejsce podczas gali KSW 67 i zakończyło się na początku drugiej rundy zwycięstwem znanego Bartosa. Przed zbliżającym się starciem Adrian w rozmowie dla KSW powiedział: początkowo myślałem, że ten rewanż nie będzie mnie jakoś grzał, ale to się zmieniło. Czuję w sobie złość i chęć udowodnienia tego, że poprzednia wygrana nie była przypadkiem. Tym razem chciałbym wygrać szybciej i jeszcze w lepszym stylu. Chcę pokazać, jak bardzo się zmieniłem przez ostatnie 2 lata i jakim zawodnikiem jestem dziś, w porównaniu do tego, kiedy mierzyliśmy się wcześniej. Chciałbym, żeby Andrzej to poczuł. Jakub Wikłacz w walce wieczoru gali XTB KSW 92, która odbyła się 16 marca, zmierzył się z Zuriką Jojuą i wygrał na pełnym dystansie. Jeszcze przed tą walką Jakub otwarcie mówił o swoich planach związanych z dostaniem się do organizacji UFC. W rozmowie z Arturem Mazurem dla kanału Klatka po Klatce Martin Lewandowski odniósł się do tych wypowiedzi i potencjalnego zakończenia współpracy z Jakubem Wikłaczem.
Oczywiście na dzień dzisiejszy ma ten pas kategorii koguciej u siebie w rękach, więc będzie miał najlepszych z najlepszych. Skończy się kontrakt, nie dogadamy się finansowo, nie dogadamy się na warunki. Będzie to kolejny zawodnik, z którym się z takich czy innych względów pożegnamy, bo to, że akurat jeden idzie do UFC, jeden idzie gdzie indziej, albo w ogóle my się żegnamy, albo nie wiem, inne przyczyny powodują, że nie przedłużamy kontraktu. No nie jest to nic naprawdę, Artur, coś takiego, co nas martwi. Oczywiście, że będę to przyjmował z jakąś tam, jak to powiedzieć, pewną stratą. Natomiast no, gdybyśmy byli federacją, która jest oparta na jednym zawodniku, no to by był bardzo nasz słaby punkt, a nie jest.
Gale Federacji KSW to nadal największe sportowe wydarzenie MMA w naszym kraju. Pomimo że każdy może oglądać imprezy polskiego giganta, Marianowi Ziółkowskiemu nie podoba się fakt, że KSW prezentuje twarze frików w swoich relacjach. Oto co powiedział na ten temat w rozmowie z Jarosławem Świątek w kontekście potencjalnych kolejnych edycji gal KSW Epic.
Rzeczywiście ten KSW Epic daje szansę na nowe rzeczy, ale bardzo bym nie chciał tego, żeby KSW Epic szło w to, żeby na przykład ściągnęło jakiegoś freaka polskiego, freaka, nawet tego, który dobrze, naprawdę dobrze się prezentuje, ale nie chciałbym. Cały czas mam nadzieję, że KSW nie będzie szło w te freaki i że nie będzie, że będzie chciało być jak najdalej od tego. Już mi się nie podoba w jakimś sensie to, że KSW niby chce się odróżnić od freaków, niby Nie powiem, że nimi gdzieś gardzi, nie powiem, że gardzi, ale gdzieś no, są daleko, a nagle jest kamera na walkę, a nagle pokazują kamerę na trybuny i pokazują te gęby tych freaków. I po co oni pokazują te ich twarze? Co to ma jakiś dać prestiż KSW, że oni przyszli na galę i pokazują twarze tych gości, kurwa? Po co to?
Były pięściarz, a obecnie uznany zawodnik mieszanych sztuk walki Artur Szpilka na kanale Klatka po klatce przyznał, że chętnie zobaczyłby starcie Jana Błachowicza z Tomaszem Adamkiem, zwłaszcza po słowach Górala o łatwych pieniądzach, które zarobił na walce z Mamedem Khalidovem na pierwszej edycji KSW Epic. Wówczas Błachowicz odpalił się w stronę Adamka.
Wydarzenie musiałoby być się tylko i wyłącznie odbyć na KSW Epic, dlatego że dwóch sportowców z krwi kości, mistrz UFC, mistrz świata w boksie, stary petarda. No i kurczę, wiele ciekawostek, z tym, że wiemy, że Mamed, nie Mamed, tylko Janek potrafi znokautować. Wiemy, że te pięści ważą. Do tego, no powiem Ci, jestem naprawdę ciekaw. Jakby do tego doszło, byłbym jednym z takich ludzi, którzy akceptują ten pomysł i są nawet bardzo za, żeby do tego doszło, bo byłoby naprawdę takie zderzenie legendarnej Polish Power z zawodnikiem, który całe życie walczy, ale jednak uważam tak naprawdę całkiem serio, że Janek mocniej bije niż Tomek Adamek. Mówię to całkiem serio.
No ma kowadło w łapie.
Sparowałem z jednym, drugim walczyłem.
Popularny Szpila także zabrał głos w sprawie przegranej Michała Materli. Szpila zapewnia, że KSW powinno teraz szukać innego rozwiązania, jeśli chodzi o następne zestawienia Michała. Artur zaznacza, że Cipao powinien być zestawiony z zawodnikami o podobnym wieku.
To wojny, tyle wojen, co on stoczył. Wiesz, mi, nie chciałbym tu mówić na forum, ale mi brakuje, nie podoba się jedna rzecz, że ma takie umiejętności w MMA, a tego MMA nie ma. Wiesz o co chodzi mi o tych zapasach i teraz zapasach, w jiu-jitsu. I wydaje mi się, że kurczę, no nie wiem, czy ta blokada, ja wiem, bo miałem tak w boksie też w pewnego momentu i kurczę, nie wiem, nie mi to jest rozstrzygać bardzo, natomiast ubolewam, przykro jest, ponieważ wiesz, wiem, nawet nie chodzi o to przegrał, nie przegrał, nieraz się przegrało, ale co on musi czuć teraz? Wiem, jaki to jest ambitny człowiek i tak mi się wydaje, że
Do całego wywiadu z Arturem Szpilką odsyłamy na kanał Klatka po klatce, link w opisie. Robert Ruchała, były tymczasowy mistrz KSW wagi piórkowej, spędził ostatnie tygodnie na Florydzie, gdzie trenował w znanym na całym świecie klubie American Top Team. Polak intensywnie przygotowywał się do kolejnej walki, mając przy tym okazję do treningów z takimi utalentowanymi zawodnikami jak Edson Barboza, Renato czy Nathan Schultz. Z radością ogłosił na Instagramie, że właśnie zakończył obóz treningowy w Stanach Zjednoczonych i jest gotowy do nadchodzących wyzwań. Obóz w American Top Team zakończony, wracam do Polski. Powiem tak, 11 maja w Gdańsku będzie piekielny ogień.
Przed kilkoma tygodniami internet obiegła wiadomość, jakoby Jacek Murański miał się wkrótce zmierzyć z Jarosławem Sokołowskim, Masa. To najsłynniejszy polski świadek koronny. Został zatrzymany za działalność w grupie przestępczej, ale zgodził się na współpracę z władzami w zamian za łagodniejszy wymiar kary. Masa dodzwonił się ostatnio do studia Clout MMA w trakcie programu Murana z Najmanem. Dla wielu było to próbą wkręcenia się w świat freak fightów. Murański nie gryzie się w język, kierując bardzo ostre słowa do Sokołowskiego. Temat ten został zahaczony też podczas wywiadu Marcina Różalskiego dla TV Reklama. Były mistrz KSW, choć znany jest z ciętego języka, to w porównaniu do starego Murana zachował spokój w wypowiedzi.
Naprawdę?
Naprawdę, uwierz mi.
A to przepraszam.
Ta osoba, ten ktoś, ta istota powinna zniknąć z jakiegokolwiek forum publicznego. On nie powinien mieć prawa się pokazywać. Po tym wszystkim, co zrobił. To już, żeby zaraz nie było, że ja bronię przestępców, bo też on zrobił bardzo złą rzecz, bo jako przestępca, zamiast ponieść konsekwencje, poszedł na współpracę. Posprzedawał ludzi, którzy byli dla niego przyjaciółmi, których on traktował jak przyjaciół. Oczywiście od razu powiem co innego, ale mało tego, on skrzywdził ludzi niewinnych. Niewinnych.
Różal na sam koniec odniósł się do niedawnej afery Pandora Gate i wyraził swoją opinię.
Filmów, naoskarżali się na tego, a teraz sobie siedzą, przybijają piątki, za chwilę ten wróci, który był najbardziej, bo też gdzieś tam mi się to wyświetliło, to o czym tu gadać? Nie, nie ma o czym.
Kto według ciebie najbardziej zawinił właśnie w tej Pandorze?
Wszyscy. Wszyscy.
Jeśli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.